Mój synu, jeśli doszedłeś do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z niespokojną duszą, czując ciężar nieosiągniętych celów i marzeń, które zdawały się wyślizgiwać z pomiędzy Twoich palców, chcę, abyś wiedział, że widzę każdą Twoją łzę i znam najgłębsze pragnienia Twojego serca. Być może awans, na który tak bardzo czekałeś, nie nadszedł, dom, o którym marzyłeś, pozostał daleko, a cele duchowe i osobiste zostały tylko na papierze. Nie czuj się samotny, mój synu. Wielu zmaga się z tą rzeczywistością, ale jestem z Tobą na każdym kroku i pragnę, abyś zrozumiał, że frustracja może być glebą, na której zasiewam coś nowego i wspaniałego. Dziś chcę nauczyć Cię, jak radzić sobie z tą frustracją, jak na nowo definiować swoje cele i znaleźć siłę, by zacząć od nowa, zachowując mocną wiarę. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie nowym rozdziałem, a ja będę z Tobą na każdej stronie, którą napiszemy razem. Chodźmy ramię w ramię, ale najpierw otwórz swoje serce, aby przyjąć to słowo, które wzmocni Twój umysł, duszę i ducha. Mój synu, frustracje są naturalne, gdy cele wydają się odległe. Często pokładasz zbyt duże oczekiwania wobec siebie, czasu lub okoliczności wokół ciebie. Gdy rzeczy nie układają się zgodnie z planem, rozumiem zniechęcenie, które przenika twoje jestestwo. Ale słuchaj uważnie, ta frustracja nie definiuje twojej wartości, ani nie umniejsza tego, co przygotowałem dla twojego życia. Wielu nosi ten ciężar, ale w moich słowach jest pocieszenie i nadzieja. Chcę podzielić się z Tobą trzema podstawowymi prawdami na ten czas przejścia. Po pierwsze, pamiętaj, że mam doskonały czas na wszystko. W Księdze Koheleta trzy i jeden mówię, wszystko ma swój czas i jest wyznaczona godzina na wszystkie sprawy pod niebem. To, co postrzegasz jako opóźnienie, jest często czasem, w którym Cię przygotowuję. Kształtuję Cię z troską, szlifuję Twój charakter, wzmacniam Twoją wiarę i udoskonałam Cię na to, co ma nadejść. Nie lekceważ tego procesu, lecz dziękuj za niego.
Proś mnie o mądrość, by dostrzec naukę ukrytą w frustrujących sytuacjach. Po drugie, nigdy nie zapominaj, że frustracja nie określa Twojej wartości. W Księdze Izajasza czterdzieści jeden i dziesięć sam Ci mówię, nie lękaj się, bo jestem z Tobą, nie trwóż się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Wzmacniam Cię, pomagam Ci, podtrzymuję Cię moją zwycięską prawicą. Twoja wartość nie leży w osiągniętych sukcesach, lecz w tym, kim jesteś dla mnie, umiłowanym i wybranym synem. Trwaj mocno w tej prawdzie, ogłaszając ją codziennie. Wypowiadaj ustami, frustracja nie definiuje mojej wartości, bo mój Ojciec jest ze mną. Trzecia nauka jest taka, ufaj, że działam, nawet gdy tego nie widzisz. W liście do Rzymian osiem i dwadzieścia osiem objawiam, wiemy, że we wszystkim współdziałam dla dobra tych, którzy mnie miłują, którzy są powołani według mojego zamiaru. Frustracja, mój synu, to okazja, byś nauczył się bardziej ufać mnie niż swoim planom. Za kulisami pracuję dla ciebie. Powierz mi swoje marzenia i cele. Rozmawiaj ze mną w modlitwie, składając każdy plan przede mną. Frustracja może stać się trampoliną do nowego początku, prowadząc cię do ponownej oceny i dostosowania twoich celów. Być może niektóre cele, które sobie wyznaczyłeś, nie były realistyczne lub nie były zgodne z moją wolą. Proś mnie o rozeznanie, a pokażę ci, co wymaga dostosowania. Naucz się świętować każde małe zwycięstwo, nawet jeśli wydaje się nieznaczące. Zapytaj siebie, czego nauczyłem się w tym procesie? Być może rozwinąłeś nowe umiejętności, pokonałeś wyzwania lub lepiej zrozumiałeś swoje priorytety. Każde doświadczenie ma nieocenioną wartość, nawet jeśli rezultat nie jest taki, jakiego oczekiwałeś. Mój synu, zbliż się do mnie. Jestem z tobą, nawet gdy zniechęcenie próbuje cię ode mnie oddzielić. W Psalmie trzydzieści cztery i osiemnaście mówię, bliski jest Pan tym, których serca są złamane, a ratuje tych, których duch jest przygnębiony. Rozumiem Twoje emocje i przyjmuję każde Twoje skargi.
Wykorzystaj tę frustrację, by zbliżyć się do mnie. Jestem Twoim źródłem mądrości, pokoju i kierunku. Pozwól mi przepisać Twoje plany z wiarą. Być może konieczne będzie dostosowanie drogi, ale nie poddawaj się. Podziel swoje cele na małe, osiągalne kroki na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Pamiętaj, postęp ma większą wartość niż doskonałość. Zapisz swoje cele i przynieś je przede mnie. Wzmocnij swoje życie modlitewne, mój synu. Powierz mi swoje troski, a ja dam ci odpoczynek. Rok dwa tysiące dwudziestego piątego to nowa szansa na rozpoczęcie od nowa. Będę z Tobą na każdym etapie. Nawet jeśli rok dwa tysiące dwudziesty czwarty nie był taki, jakiego się spodziewałeś, nowy rok będzie czystą kartą, na której razem napiszemy nową historię. List do Filipian trzy i trzynaście do czternastu mówi: zapominając o tym, co za mną i zdążając do tego, co przede mną, podążam do celu. Podążajmy razem, mój synu. Uczyń rok dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem odbudowy, z wiarą i celem. Jestem z Tobą na każdym kroku, a to, co dla Ciebie przygotowałem, jest większe niż wszystko, co było. Nie poddawaj się. Jestem z Tobą, teraz i na zawsze. Mój synu, pozwól mi nadal mówić do Twojego serca, ponieważ jest jeszcze coś, czym pragnę się z Tobą podzielić. Droga, która rozciąga się przed Tobą, nie jest ścieżką bez celu. Każde doświadczenie, które przeżyłeś do tej pory, nawet te, które przyniosły łzy i wątpliwości, jest częścią planu, który narysowałem własnymi rękami. Pragnę, abyś głęboko zrozumiał, ja nie marnuję bólu ani nie tracę z oczu żadnego momentu Twojego życia. To, co dziś wydaje się być ciężarem frustracji, jutro może okazać się kamieniem węgielnym nowego etapu solidniejszego, piękniejszego i pełnego mojej obecności. Jeśli uważnie spojrzysz na Pismo Święte, zobaczysz, że wielu moich sług przeszło przez długie okresy oczekiwania, przez frustracje, które wydawały się nie do zniesienia, i marzenia, które wydawały się odległe.
Pomyśl o Józefie, który został zdradzony przez swoich braci, sprzedany jako niewolnik i zapomniany w więzieniu. Z ludzkiego punktu widzenia wszystko wskazywało na to, że jego marzenia umarły. Ale w moich oczach budowałem przywódcę, kształtowałem pokorne serce i uczyłem go ufać mi w każdym szczególe. Kiedy nadszedł właściwy czas, Józef został wywyższony i wyniesiony na pozycję, której nigdy by sobie nie wyobraził nie dla własnej chwały, lecz po to, by wypełnić cel, który wyznaczyłem od samego początku. Tak samo jest z tobą, mój synu. Możesz teraz nie rozumieć ścieżek, którymi pozwalam ci kroczyć, ale jestem z tobą, prowadząc cię do przeznaczenia, którego jeszcze nie widzisz. Frustracja, którą dziś odczuwasz, jest gruntem, na którym zasiewam ziarna wzrostu. Pielęgnuj je z wiarą, nawet jeśli żniwo wydaje się odległe. Jestem Panem żniwa, a każde ziarno zasiane w zaufaniu wykiełkuje we właściwym czasie. Pragnę, abyś rozpoczął ten nowy rok z sercem gotowym na słuchanie mojego głosu. Frustracja często ogłusza, tworząc hałas wątpliwości i zniechęcenia. Ale jeśli uspokoisz swojego ducha i zwrócisz się do mnie w szczerej modlitwie, poprowadzę cię nad spokojne wody. W Psalmie czterdzieści sześć i dziesięć powiedziałem: uspokójcie się i poznajcie, że ja jestem Bogiem. To nie jest jedynie zaproszenie do odpoczynku, ale do głębokiego zaufania. To wezwanie, by porzucić niepokoje i pozwolić mi przejąć prowadzenie na Twojej drodze. Mój synu, nie musisz sam nosić ciężaru jutra. Kiedy przyszłość wydaje się niepewna, pamiętaj, że jestem Bogiem wczoraj, dziś i na wieki. Znam każdą krzywiznę drogi i nic mnie nie zaskakuje. Kiedy czujesz, że tracisz kontrolę, wiedz, że ja nigdy nie straciłem swojej. Powierzenie mi swoich trosk nie jest oznaką słabości, ale mądrości. Pozwól mi prowadzić Twoje kroki i pokazać Ci drogę, którą masz podążać. Teraz pragnę powiedzieć Ci o Twoich marzeniach. To ja sam zasiałem w Twoim sercu wiele pragnień, które nosisz. Te marzenia, które nie spełniły się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, nie zostały zapomniane.
Niektóre potrzebują jedynie dojrzeć. Inne być może muszą zostać przemienione. Są rzeczy, o które prosiłeś, a których gdybym udzielił w momencie, w którym tego pragnąłeś, mogłyby oddalić cię ode mnie lub nawet zranić większy cel, który piszę w twoim życiu. Ufaj mojej roztropności. Widzę to, czego ty nie widzisz, i każde nie, które otrzymałeś, było w rzeczywistości tak dla większego dobra, które jeszcze zostanie objawione. Mój synu, pragnę, abyś zrozumiał różnicę między czekaniem a rezygnacją. Czekanie, kiedy jest czynione we mnie, jest aktywne. To czas przygotowania, nauki, wzrostu. Nie pozwól, by frustracja doprowadziła cię do paraliżu. Idź naprzód, nawet jeśli wydaje ci się, że posuwasz się powoli. W księdze Izajasza czterdzieści i trzydzieści jeden obiecałem, lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają sił. Wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną i nie mdleją, idą i nie ustają. Obietnica jest jasna, ci, którzy pokładają nadzieję we mnie, nigdy nie zostaną pozostawieni. Podczas gdy czekasz, jest coś, co pragnę, abyś praktykował wdzięczność. Frustracja koncentruje się na tym, co się nie wydarzyło, ale wdzięczność świętuje to, co już się dokonało. Rozejrzyj się wokół siebie, mój synu. Zobacz codzienne małe cuda, które umieszczam na twojej drodze. Dar życia, chleb na stole, przyjaciele, rodzina, zdobyte lekcje, wysłuchane modlitwy, nawet jeśli w inny sposób, niż się spodziewałeś. Wdzięczność zmienia perspektywę. Kiedy dziękujesz, nawet w obliczu frustracji, ogłaszasz, że wierzysz w moją wierność. Kolejny klucz, który pragnę Ci przekazać, to zadowolenie. To nie oznacza godzenia się na mniej, lecz odnalezienie pokoju w każdej chwili, wiedząc, że ja jestem wystarczający. W liście do Filipian cztery i jedenaście do dwunastu Paweł napisał: nauczyłem się żyć zadowolony w każdej sytuacji. Sekret, który Paweł odkrył, to moja stała obecność. Kiedy masz mnie, niczego ci nie brakuje. Zadowolenie to antidotum na niepokój i zniechęcenie. To siła, która popycha cię naprzód, wiedząc, że jestem z tobą.
Mój synu, pragnę, abyś w tym nowym roku zobaczył siebie tak, jak ja Cię widzę. Nie patrzę na Twoje błędy ani ograniczenia. Widzę potencjał, który w Tobie umieściłem. Kiedy świat mówi, że nie dasz rady, ja szepczę, że jesteś silny we mnie. Kiedy głosy wokół mówią, że jest już za późno, ja ogłaszam, że jest dostępny nowy początek. W Księdze Jeremiasza dwadzieścia dziewięć i jedenaście powiedziałem, albowiem ja znam plany, które mam wobec was, plany, aby was rozkwitnąć, a nie zaszkodzić, plany, aby dać wam nadzieję i przyszłość. Ta obietnica nie była tylko dla dalekiego narodu, ona jest dla ciebie teraz. Pozwól mi o twój umysł. Pamiętaj o moich słowach każdego dnia. Kiedy frustracja próbuje się wkraść, ogłaszaj: Pan jest ze mną i nic mnie nie zachwieje. Wyznawaj ustami prawdę, która jest zapisana w Twoim sercu. Wiara rodzi się ze słuchania, a im więcej słuchasz mojego słowa, tym silniejsza staje się w Tobie. Na koniec, mój synu, pragnę, abyś zrozumiał, że nowy rok to nie tylko zmiana kalendarza. To szansa na duchowe odrodzenie, na pogłębienie relacji ze mną. Niech dwa tysiące dwudziesty piąty rok nie będzie tylko czasem realizacji celów, ale czasem, w którym poznasz mnie jeszcze bliżej. Pragnę, abyś rozkwitał w każdej dziedzinie, ale przede wszystkim pragnę, aby Twoje serce było zgodne z moim. Krocz ze mną, a poprowadzę Cię do miejsc, o których nigdy nie marzyłeś. Nie pozwól, aby frustracje z przeszłości ukradły nadzieję na przyszłość. dwa tysiące dwudziesty piąty to żyzna gleba i razem zasiejemy ziarna wiary, nadziei i miłości. W odpowiednim czasie zbierzesz obfite owoce życia przeżywanego w mojej obecności. Napisz Amen poniżej, aby Twoje modlitwy zostały wysłuchane i abym wylał mojego ducha na Twoje życie. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać moje wiadomości i wzmacniać swoją wiarę.